Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.
A gościem kwadransa samorządowego jest prezydent miasta Leszna, pan Łukasz Borowiak. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Witam.
Zacznijmy od takiego tematu, który się ciągnie i ciągnie. Przypominamy państwu osiedle Rejtana. Tam jest taka działeczka porośnięta drzewami, o którą się toczyły niezłe już tam boje. I na ostatnim spotkaniu z mieszkańcami w szkole podstawowej numer 13 pan prezydent zapowiedział, że no, zanim cokolwiek tam się zrobi, to trzeba dokładnie zbadać te drzewa, które tam rosną. I otóż, proszę państwa, właśnie to zaczyna mieć miejsce.
Tak, wybraliśmy i podpisaliśmy już umowę z firmą, która dokona ekspertyzy dendrologicznej terenu przy ulicy Rejtana, o którym wspomniał pan redaktor. I ta firma będzie współpracowała z mieszkańcami, ponieważ w trakcie ostatniego spotkania właśnie w tej dzielnicy wybraliśmy taką liderkę, która w imieniu mieszkańców będzie też wspólnie jakby nadzorowała pracę tej firmy. Do końca kwietnia bieżącego roku mamy mieć już opracowaną ekspertyzę. To wynika z podpisanej umowy. Ja mam nadzieję, że firma, która na zlecenie miasta będzie wykonywała te badania drzewostanu, oczywiście będzie też współpracowała z liderką, że tak powiem, która została wytypowana na tym spotkaniu. Także te badania będą dokonywane wspólnie z mieszkanką i dalej mieszkańcami tego osiedla.
No właśnie, znaczy tam rośnie taki las, który już jest dosyć spory i te drzewa są dosyć duże, one dosyć gęsto rosną i pojawia się pytanie, czy one tak naprawdę mogą sobie tam rosnąć, czy one nie zaczną zagrażać na przykład tym, którzy pod nimi chodzą, tak?
Tak, no bo za chwileczkę, jeżeli jakieś dziecko czy starsza osoba no, będzie poruszać się po tym lasku, spadną gałęzie albo coś się stanie, no to oczywiście ja ponoszę pełną odpowiedzialność karną, dlatego chcemy też mieszkańcom powiedzieć, że drzewostan drzewostanem, ale też warto sprawdzić żywotność i stan tego drzewostanu. Tak jak powiedziałem, jestem konsekwentny, ponieważ tam jeszcze było kilka innych tematów, o których żeśmy rozmawiali. Oczywiście temat przewodni to kwestia tego lasku. Będzie ocena, będzie ekspertyza, jest nadzór, że tak powiem, społeczny nad pracami. W dniu wczorajszym skontaktowaliśmy się właśnie z tą liderką, żeby ją poinformować i mam nadzieję, że moje służby które będą nadzorowały, tu chodzi o Wydział Ochrony Środowiska, będą też wspólnie komunikowały się z tą liderką. Dlaczego wybraliśmy tą osobę? No tylko dlatego, że z tego spotkania wynikało, że my zlecimy ekspertyzę, z której będzie wynikało, że trzeba będzie wyciąć las, tak?
I nagle tak.
A ja powiedziałem trochę więcej zaufania dla służb miejskich.
No ale jeżeli dendrolodzy stwierdzą, że rzeczywiście no przynajmniej niektóre drzewa trzeba będzie wyciąć, no to trzeba będzie wyciąć, tak?
No ale to się odbywa na całym świecie, tak?
Mhm.
No jeżeli drzewo jest chore i trzeba wyciąć, no to wycinamy. Takim przykładem było drzewo, które musieliśmy wyciąć niestety z wielkim smutkiem na leszczyńskim rynku. Tam właściwie dwa drzewa i będą nowe nasadzenia. Ale no to jest też no, konsekwencja pewnych działań miasta, tak? No, ostatnio też byłem na ulicy Henrykowskiej, wydawało się, że przepiękne drzewa. Okazało się, że po jakiejś wichurze one złamały się, no i okazało się, że właściwie drzewa z pustą korą, tak?
Mhm.
No. I
No nie, no, pewnie cały czas jest to pytanie, czy to ma być docelowo teren zielony, czy miasto ma jednak inne przeznaczenie dla tej działki.
ekspertyza, czyli kwiecień, końcówka kwietnia odpowie nam na te pytania.
To czekamy do końca kwietnia. Kolejna dobra wiadomość dla miasta, już ją zresztą podawaliśmy, przetarg na opracowanie tej kompleksowej dokumentacji projektowej przebudowy ulicy Święciechowskiej. Przypominamy drugi przetarg. W pierwszym przetargu cena była o pół miliona więcej niż miasto planowało.
1,5 miliona złotych.
Teraz ta sama firma, co ciekawe, dała cenę w granicach.
Nie, inna. To jest firma, która przygotowywała projekt jeszcze ze czasów mojego poprzednika, prezydenta Tomasza Malepszego, i współpracowała w projekcie o nazwie OFAL, czyli były to środki norweskie.
Aha.
Także ta firma już zna, że tak powiem, problemy ulicy Święciechowskiej, ale oczywiście ja przypomnę, że to zadanie zostało rozszerzone o tak zwane te łączniki całej ulicy Święciechowskiej, czyli rozszerzone zostało zadanie. Jeżeli wszystko zostanie przygotowane zgodnie oczywiście z procedurą wynikającej z ustawy o zamówieniach publicznych, nie będzie żadnego odwołania, to pod koniec marca będzie informacja o wyborze tej najkorzystniejszej firmy, która złożyła tą, czy oferty, która złożyła <clears throat> tą ofertę, przepraszam, no i podpiszemy umowę.
Mhm.
Termin, który nałożyliśmy w SIWS-ie, to <clears throat> prawie 15 miesięcy. Mam nadzieję, że uda się to szybciej zrobić. W międzyczasie też będziemy pracować nad pewnymi rozwiązaniami, przede wszystkim jeżeli chodzi o przejazd kolejowy na ulicy Święciechowskiej, to jest linia kolejowa L14. No i w dniu wczorajszym po raz kolejny wysłaliśmy pismo do PKP, Polskie Linie Kolejowe, tak żeby ewentualnie zmobilizować PKP do modernizacji tego przejazdu.
który też kosztuje kilka milionów. Chcemy uzyskać pozwolenie na budowę, bo 14 milionów mamy w budżecie, natomiast no, szacujemy, że ta inwestycja no, może przekroczyć lub może być w granicach około 30 milionów, także tu akurat też jest to odpowiedni czas na to, żeby przygotować mechanizm finansowy, żeby zabezpieczyć środki finansowe na realizację tej inwestycji, która będzie oczywiście podzielona na okres czasowy w WPF-ie, no i też z punktu widzenia technicznego, komunikacyjnego nie wyobrażam sobie zamknąć całą tą ulicę, także będzie etapowanie tej inwestycji.
Tak jak Państwo słyszą, 15 miesięcy na przygotowanie tej pełnej dokumentacji.
Musimy uzyskać decyzję środowiskową, przepraszam, panie redaktorze, to jest proces bardzo długi, a konsekwencją decyzji środowiskowej jest uzyskanie pozwoleń na budowę.
Aha. A możecie jednocześnie ci wykonują projekt, a wy się staracie o decyzję, że w jednym czasie wszystko dostaniecie?
To wszystko musi zrobić, to wszystko będzie opracowała i przygotowała jednostka projektowa, która podpisze z nami umowę. To jest po stronie firmy.
I jeżeli dobrze liczę, przetarg na same roboty mniej więcej w połowie przyszłego roku.
Tak, ale tak jak powiedziałem, dla nas najważniejszym zadaniem jest to, żeby znaleźć połowę jeszcze środków na tą inwestycję. Wcześniej myślałem o tym, żeby ogłosić przetarg w systemie zaprojektuj, wybuduj, ale no nie ma programów, czy też ze środków unijnych, czy też rządowych, gdzie nie jest wymagane <laughs> pozwolenie na budowę, czyli tak naprawdę przygotowanie dokumentacyjne, no to są już wymogi formalne konkursów ogłaszanych nie tylko przez wojewodę, czy też Ministerstwo Infrastruktury, czy też instytucje z Unii Europejskiej. No pozwolenie na budowę musi być.
Połowa przyszłego roku, czyli będziesz po wyborach.
Ale przed nami jeszcze, panie redaktorze, dyskusja z mieszkańcami, ponieważ linia napowietrzna będzie schowana. No i trzeba będzie rozmawiać z mieszkańcami, aby też się przygotowali na wysiłek finansowy związany z wykonaniem przyłączy swoich.
Nie wiemy, ile kosztuje. Znaczy, ja nie wiem, ile kosztuje wykonanie przyłącza.
My jesteśmy po spotkaniu z dyrekcją Enei. To też jest przedmiot naszych działań. Osoba wytypowana przeze mnie, chodzi tu oczywiście o urzędnika, będzie miała za zadanie kontaktować się bezpośrednio z każdym mieszkańcem i informować o tych działaniach związanych właśnie z wykonaniem przyłączy.
No to wszyscy będą musieli się zgodzić, bo nie wyobrażam sobie, żeby szły dwie linie.
Ale takie inwestycje są realizowane w naszym regionie, takie inwestycje realizowało miasto. No, uważam, że linię napowietrzną trzeba schować, bo przecież będzie też nowoczesne oświetlenie. Mieszkańcy no, będą musieli po prostu też wiedzieć, że to są też warunki operatora, jakim jest Enea.
I jeszcze chcę zapytać o bieżące inwestycje, takie, które lecą akurat i w trybie takim bieżącym. Czy mamy jakieś opóźnienia tutaj?
Nie mamy opóźnień.
Jeżeli chodzi o wykonawcę Alei 21 października, w dniu wczorajszym formalnie zgłosił odbiór tej inwestycji i ta inwestycja będzie odbierana przez pracowników MPWiK i Miejskiego Zarządu Dróg. Jeżeli chodzi o Zaborowo i budowę przedszkola, termin niezagrożony, trwa wyposażenie tego obiektu i planujemy zakończenie czy oddanie tego obiektu w kwietniu tego roku. Trwają prace związane z termomodernizacją Szkoły Podstawowej numer 10. Tam rzeczywiście idzie to wszystko według ustalonego harmonogramu, nie ma opóźnień. Przygotowujemy się do przetargów. Jeden przetarg jest jakby już uruchomiony i czekamy na oferty. Chodzi o remont dachu Szkoły Podstawowej numer 13 wraz z remontem zaplecza sanitarno-szatniowego. Do 10 marca podmioty, które są zainteresowane tą inwestycją, mogą składać oferty. Jest to inwestycja w ramach Polskiego Ładu. Przygotowujemy się do przetargów. Jeden z największych przetargów, czyli modernizacja basenu Akwawit w systemie Zaprojektuj, Wybuduj. W marcu chcemy ogłosić ten przetarg. To będzie końcówka marca, ponieważ jeszcze dopieszczamy SIWZ. No i też przygotowujemy się do przetargów. Właśnie trwają przygotowania do uruchomienia procedury przetargowej na budowę boiska wielofunkcyjnego w zespole szkół numer 4, a dodatkowo też ogłosimy przetarg na budowę boiska z nawierzchnią trawiastą. Chodzi o boisko pełnowymiarowe, które chcemy wybudować w kompleksie sportowym imienia Zdzisława Adamczaka w Zaborowie. To jest taki gest, ale też wspólne uzgodnienia i prośby przede wszystkim działaczy, sportowców Polonii 1912.
To są te pieniądze z Polskiego Ładu, które przełożono z Leszczyńskiego Centrum Nauki.
Tak, ale dodatkowo też, panie redaktorze, przygotowujemy się i składamy wnioski na różne zadania, nie tylko drogowe. Przed nami też już termin, do którego się przygotowujemy, czyli do 17 bodajże marca składamy wnioski w ramach Polskiego Ładu. To są zadania, które mają związek z remontami, rewitalizacją zabytków. No i tu mamy wytypowane inwestycje nasze. Na pewno myślimy o Szkole Podstawowej numer 1. Na pewno myślimy o budynku przy ulicy Chrobrego po bibliotece. Ten budynek wymaga pilnych już działań, nie tylko związanych z remontem dachu, ale właściwie wzmocnieniem całej konstrukcji. I na pewno myślimy o przebudowie czterech pierzei Leszczyńskiego Rynku. Chodzi o remont chodników. Mamy już koncepcję, ale I dodatkowo też składane są wnioski przez wspólnoty mieszkaniowe. Mówimy tu o obiektach mieszkalno-usługowych, które są wpisane do rejestru. Także maksymalnie bodajże chyba 7 wniosków możemy złożyć i takie wnioski będziemy składać do kolejnej edycji Polskiego Ładu.
A jak już pan prezydent wspomniał o tym budynku po bibliotece przy Chrobrego, przeznaczenie tego budynku już jakieś jest wyklarowane?
Na pewno będzie to obiekt, który będzie włączony w struktury Miejskiego Ośrodka Kultury, czyli już mogę powiedzieć, że będzie to funkcja przede wszystkim kulturalna.
I już na koniec też przypomnę, że w marcu będzie przetarg na parkometry nowe, parkomaty, przepraszam, na mieście.
I nie tylko. Tak, ostatnio pojawiły się kolejne pytania dotyczące leasingu. Odpowiadamy systematycznie. Mam nadzieję, że też będą podmioty zainteresowane, żeby te parkomaty zamontować.
I wpłacą wadium w terminie, bo ostatnio właśnie cały przetarg się o to zawalił, że pół godziny za późno wpłynęło to wadium.
I wpłacą wadium w terminie. Tak jest. Tak jest, tak jest.
Bardzo serdecznie dziękuję. Prezydent miasta Leszna, pan Łukasz Borowiak był naszym gościem.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.